Hej, hej kochani, e, witam Was serdecznie. Ja mam na imię Sylwia i prowadzę kanał Pasjonatka Rękodzieła. Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dawno nie było, e, wybaczcie, ale no niestety teraz są przygotowania do konkursu dziewiarskiego, więc mam bardzo dużo pracy. Tworzę, piszę własny projekt i oczywiście od razu go dziergam. Niestety nie mogę Wam go pokazać, no bo są takie przepisy, tak mówi regulamin, ale mogę powiedzieć, z jakiej włóczki będzie ten projekt. Za chwilkę Wam opowiem. Ogólnie mój projekt będzie składał się z trzech dużych elementów i to, co już udało mi się rozpocząć, to naprawdę powiem Wam szczerze, że jestem bardzo zadowolona. Opowiem Wam również o pierwszym spotkaniu dziewiarskim, które odbyło się dwudziestego szóstego listopada w Katowicach. Powstała w końcu, zreaktywowała się grupa Górnośląskie Dziewiarki Sztrykowany Krepel. Było fantastycznie, ale to oczywiście wszystko opowiem Wam za chwilę. Na początek pokażę Wam, w jakim miejscu jestem przy naszej saszetce z kwadratów babuni, ponieważ ja robię podszewkę na szydełku półsłupkami. Dziergam ją, szydełkuję w międzyczasie, jak jadę sobie do pracy, czy w autobusie na zakupy. Także już Wam pokazuję, nie jest tego dużo. Wydaje mi się, że dopiero jestem w połowie i to ja sobie robię taką kolorową. Jeżeli robicie saszetkę razem ze mną, to od razu Wam mówię, że ja tu nabrałam sześćdziesiąt osiem oczek łańcuszka i teraz wykonuję sześćdziesiąt osiem półsłupków. Zwykłych półsłupków, nie nawijanych, zwykłych półsłupków. Włóczka, którą, na której pracuję, to jest Ideal Yarn Art. Bardzo fajna, przyjemna, sto procent bawełny. Także zanim będzie film instruktażowy, to już na wstępie mogę Wam powiedzieć, że właśnie tu wykonałam sześćdziesiąt osiem półsłupków, żeby zrobić podszewkę. Wszystko będzie na filmiku. Na razie muszę to skończyć, bo wiadomo, jakbym miała nagrać film instruktażowy każdego rzędu, troszeczkę mi się zwija, każdego rzędu to, no to by był problem, musiało być dziesięć odcinków, bo wiecie, to jest zrobione na szydełku trzy milimetry, robótka idzie dość wolno, wiadomo, jakbym przysiadła całymi dniami, to bym ją szybko skończyła, ale że mam jeszcze inne projekty na drutach, które Wam pokażę za chwilę. Już je widziałyście, ale na jakim etapie ja jestem. I teraz mój sweterek z darmowego wzoru Dropsa już ma prawie rękaw. Już Wam pokazuję, jak on wygląda.
Tu oczywiście zrobiłam rękaw. Jestem na etapie właśnie teraz ściągacza. Zostało mi może pięć centymetrów, ponieważ ściągacz we wzorze ma osiem. Przymierzałam, fajnie leży. Może nie jest tak luźny jak na zdjęciu, ale wydaje mi się, że po blokowaniu, po praniu on się delikatnie, delikatnie rozciągnie. Jest krótszy, ma oczywiście tutaj wykonane te cięcia, te boki. Bardzo mi się podoba, już nie mogę się doczekać, kiedy go skończę, powiem szczerze. Ale wiecie, jak to się robi na drutach trzy milimetry i dwa i pół milimetra, no to robótki dużo nie przybywa. Myślałam, że uda mi się go skończyć do targów i że go zablokuję i sobie w nim pojadę, ale niestety nie, bardzo długo schodzi na właśnie teraz na te rękawy. Wydaje mi się nawet, że dłużej niż dzierganie tutaj tego korpusu sweterka. Oczywiście robiłam też tu rzędy skrócone. Można robić, nie trzeba, ale w opisie jest podane, że jeżeli ktoś chce mieć rzędy skrócone, żeby ten dekolt nie nachodził nam za bardzo na szyjkę, no to można właśnie skorzystać z rzędów skróconych. Oczywiście tu ten dekolt jest na podwójnej jakby flisie. Także sweterek myślę, że już niebawem, za jakieś dwa tygodnie może skończę. No ale no tak, tak idzie, moi drodzy. Jak się robi kilkanaście rzeczy naraz, to właśnie tak przybywa. No i wróciłam oczywiście też do mojej chusty z resztek. Zaraz Wam pokażę, ile ostatnio udało mi się wydziergać. Ja ją robię z końcówek, znaczy z końcówek, bo to nie można nazwać końcówką, ale jeszcze mam dwie takie. I tu jest taka sama sytuacja, bardzo mało przybywa. Szczerze powiem, że już miałam ochotę w ogóle zakończyć tą chustę, zostawić ją na takiej szerokości jak jest, ale postanowiłam, no trudno, jak się podjęłam, no to muszę ją zrobić dużą, bo zima dopiero się zaczyna, więc na pewno w styczniu y, uda mi się ją skończyć. Y, Od ostatniego razu wydziergałam jakieś chyba sześć siedem centymetrów. Już powiem szczerze, że nawet na drutach mi się nie mieści, jakbym miała ją całą rozłożyć. I ona wygląda mniej więcej tak. To jest wykorzystanie, oczywiście przepraszam za te wszystkie nitki, ale to jak dołączam potem moteczki innych kolorów, ponieważ dziergam naprzemiennie i wychodzą takie delikatne paski.
No ona jest sporych już rozmiarów, no ale jeszcze, jeszcze na pewno dużo będę dziergała. Wiadomo, że tu już idzie o wiele wolniej, bo tych ocz-, oczek jest naprawdę, moi drodzy, bardzo dużo. Więc podejrzewam, że może jak będę jechała na targi, to wezmę albo tą chustę, albo ten sweterek. <laughs> Duża robótka, no ale no cóż. I to jest, jeżeli chodzi o moją, yy, dokończenie moich kolejnych projektów. Rozpoczęłam również, rozpoczęłam, może nie rozpoczęłam, ale zrobiłam sobie próbkę. Już Wam pokażę, gdzie o, ja oczywiście mam. <laughs> Ostatnio Wam pokazywałam we vlogu, że mam brushed Alpaca Silk od, od Dropsa. Piękny wrzosowy kolor. Tu teraz w ogóle wygląda bardzo jasno, ale podejrzewam, że on jest, jest tak troszeczkę przydymiony. To jest troszeczkę taki nieoczywisty kolor i bardzo ciężko było mi dobrać odpowiednią cienką nitkę do tej włóczki. I oczywiście Kokonki wypuściły nową serię Single by Kokonki, czyli to jest merino. Jest pięćdziesiąt procent merino i pięćdziesiąt procent akrylu. I udało mi się, przyszła paczuszka i jest to taki, taka fuksja. W takim, w takiej szpulce jest osiemset metrów. Ja oczywiście mam dwie szpulki, będę łączyć dwie nitki i do tego właśnie tą, tą no w sumie brushed alpakę. Ta fuksja jest troszeczkę ciemniejsza, ale w próbce wygląda idealnie. Po prostu jest masa kolorów i spokojnie można sobie dopasować do moherowych jakichś kipcylków czy tym podobnych włochatych włóczek, jeżeli nie znajdziecie jakiegoś koloru, który Wam właśnie odpowiada. Ja sobie zrobiłam próbkę, ponieważ będę robiła na kanał film instruktażowy właśnie tego sweterka w rozmiarze uniwersalnym. I próbka wygląda, troszeczkę ją prześwietla, tak. I kolor mi się, powiem Wam, że kolor mi się idealnie zgrał. Jest taki troszeczkę przecierany, ponieważ ten brushed alpaka ma tą niteczkę taką mm, bardzo jasną, nie będzie tego widać. Widzicie, takie, ona jest na takiej jasnej niteczce, otoczona właśnie tą, tym, tym włosiem alpakowym, trochę ciemniejszym. I to właśnie na robótce widać, ale no nie mogę, nie wiem jak Wam pokazać, bo tak mi się troszeczkę światło odbija.
Jest mięciusia i ja też robię to, robiłam próbkę na drutach pięć milimetrów, chociaż producent zaleca do tej alpaki pięć milimetrów druty, a ja jeszcze dołożyłam te dwie nitki, więc powinnam to zrobić na, na przykład na szóstkach albo siódemkach. No niestety nie zrobię tego na szóstkach i na siódemkach, bo chcę uzyskać efekt bardziej takiej mniej prześwitującej dzianiny, żeby to było bardzo ciepłe, chociaż takie chmurkowe, piórkowe sweterki mi się bardzo podobają. Wykonałam również próbkę na yy, drutach sześć milimetrów, ale te, te przerwy były zbyt dla mnie duże. Wiadomo, że po praniu yy, ta alpaka jeszcze jakby ładnie się rozłoży i, i być może by nie było widać tych y, takich y, przerw, ale ja wolę mieć taki bardziej mięsisty ten sweter. On w ogóle jest też jeszcze ta próbka lejąca jest, nie jest jakaś zbita bardzo i taki właśnie, o taki efekt mi właśnie chodziło. Także to jeżeli chodzi o właśnie ten projekt. Również, tu się suszy, moi drodzy, moja czapeczka, którą wykonałam dosłownie trzy godziny. <laughs> Trzy godziny wykonałam sobie taką czapkę grubą. Już Wam mówię, co to za włóczka. Oj, mam wszystko uszykowane. <laughs> Jest to oczywiście też Drops Snow. E, myślałam, że będzie gryząca. Ja już e, przed praniem e, miałam ją na sobie, bo dopiero ją teraz e, zablokowałam i wyprałam. I powiem Wam, że mnie nic nie gryzło. Nie wiem, jestem uczulona, znaczy uczulona. Nie, yy, wełna mnie podgryza i czasem mam wrażenie, że nie chcę nosić tych yy, dzianin, ale jeżeli jest tak zimno i właśnie miałam tą czapkę i miałam mój sweter ten taki w paski, który noszę nagminnie, to to podgryzanie sprawiało właśnie, że mi było o wiele cieplej i miałam większy komfort. I chyba o to chodzi. <laughs> Więc przekonałam się do wełny stuprocentowej. Będę nosić, czapka noszona zwykłym, yy, tu jest zrobiona ściągaczem jeden na jeden, właśnie sobie schnie, nie przymierzę Wam, bo jeszcze jest wilgotna. E, oczywiście nie powinna może suszyć na kaloryferze, ale chcę, żeby ona mi jak najszybciej wyschła, ponieważ mniej pojadę na pewno na targi do Wrocławia. I to jest, moi drodzy, ta czapeczka. I jeszcze Wam pokażę, co będę dziergała dla mojego męża, bo mój mąż oczywiście y, zażyczył sobie czapkę. Czapka będzie w żakardowe y, wzory i chcę mieć taką uszatkę. Oczywiście wzór będzie też z darmowego, darmowej strony Dropsa. Znalazłam tam fajną czapkę, troszeczkę będę ją modyfikować, ale Co chciałam powiedzieć i Wam pokazać, że weszły nowe kolory z Norda. <laughs> Ja to tego Norda to chyba nie opuszczę. No ta włóczka jest idealna dla mnie, ja po prostu ją uwielbiam. I teraz wesz, wszedł taki kolor, to jest taki mlecz, taki jasny żółty. Oczywiście Drops Nord jest w kolorze orcha, piękny kolor, który wykorzystywałam oczywiście do swetra z kwadratów, ale jest również teraz nowość, to jest kolor dwadzieścia osiem, piękny, taki delikatny żółty, faktycznie taki mlecz, nie taki pastelowy żółty, ale taki przydymiony żółty. Tu mam numer dwadzieścia cztery kolor, to jest taka szałwia. I do tego będę przewodnim kolorem, to jest taka trawa, taka zieleń, troszeczkę też taka przygaszona i to jest numer koloru dziewiętnaście. I te połączenia będą wykorzystane właśnie w czapce yy, dla mojego męża. Ona będzie troszeczkę cię, cień, znaczy cię, cięższa, <laughs> cieniutka, ponieważ yy, we wzorze Dropsa użyta jest chyba karizma. Yy, ale mój mąż, on nie lubi takich czapek troszkę grubszych, woli takie cieniutkie, a że to będzie robione żakardem, więc ona będzie troszeczkę grubsza niż jakbym dziergała ją zwykłym tam ściegiem pończoszniczym, czy nawet yy, ściągaczem, ponieważ te nitki z tyłu, które w środku będą przeciągane, to one dodadzą jeszcze takiego właśnie, takiej grubości. Takie, takie będzie właśnie połączenie kolorów. I moi drodzy, jeżeli chodzi o nowości, to już nie mam nic, ale Wam opowiem troszeczkę, jak było na spotkaniu, e, na spotkaniu dziewiarskim. Moi drodzy, było fantastycznie. Grupa rośnie szybko na Instagramie. Tu Wam wrzucę logo grupy, możecie dołączać, jeżeli jesteście z Górnego Śląska, ale nie tylko. Jeżeli macie ochotę do nas przyjechać z każdego miasta, to oczywiście zapraszamy. Planujemy kolejne spotkanie dziewiarskie. Na razie zastanawiamy się nad datą, bo wiecie, to jest teraz grudzień, ten okres taki szaleństwa przedświątecznego, więc na pewno o wiele, na pewno wcześniej pojawi się jakaś informacja odnośnie o spotkaniu. Także powiem Wam, że było nas sporo, no nie przypuszczałam. Spotkanie odbyło się w fantastycznej atmosferze. Ja nawet nie wiem, kiedy to zleciało, ten czas, bo w sumie tam spotkałyśmy się na godzinę szesnastą do dziewiętnastą, no do dziewiętnastej.
Naprawdę, klimat tej kawiarenki. Szefowa udostępniła nam praktycznie całą, całą, całą jakby górę, gdzie było naprawdę dużo miejsca i wszystkie się super zmieściłyśmy. Było do, dużo rozmów o włóczkach, o projektach, o targach i mam nadzieję, że to się jakby rozwinie, że będziemy mogły się spotykać wspólnie i dziergać, bo nie ma fajniejszej frajdy niż, moi drodzy, właśnie spotkanie się tak na żywo. To daje dużo energii, człowiek wychodzi naprawdę szczęśliwy. Fajnie jest też pisać na, w internecie, spotykać się tam na Instagramie, na Facebooku, czy ogólnie na YouTubie, w komentarzach, ale jednak spotkania na żywo to jest coś, co mm, buduje fajną społeczność. To jest naprawdę całkiem inaczej jest, jest jak się jest w internecie, nagrywa się filmiki czy filmy instruktażowe. Może to nie jest takie zaplanowane czy takie wyreżyserowane, bo wiadomo, vlogi nie da się wyreżyserować, albo się da, ale w większości osób nagrywając vlogi dziewiarskie robi to spontanicznie i wtedy też można osobę przez, oglądając ją przez kilka tam odcinków jakby ocenić, jaką jest osobą, ale jednak na żywo to jest na żywo i ja serdecznie Was właśnie zachęcam, zapraszam do uczestniczenia w takich wydarzeniach, bo warto, naprawdę warto. I moi drodzy, już niebawem będzie kolejny vlog, ponieważ drugiego grudnia jadę z dziewczynami, jedziemy na targi do Wrocławia. Także e, mam nadzieję, że się tam może spotkamy e, we Wrocławiu, będzie mi bardzo miło. E, ja oczywiście e, już nie mogę się do, doczekać, ponieważ uwielbiam jeździć do Wrocławia, a dawno mnie też nie było, bo chyba będzie drugi miesiąc, jak już, e, jak już tam nie byłam, ponieważ byliśmy w Krakowie. Potem mi wypadło, oczywiście nie mogłam być na spotkaniu dziewiarskim. Teraz też dużo będzie się działo we Wrocławiu. Wigilia, którą organizuje Dagna z, z Kasią Potem jest bal y, dziewiarski, także dużo rzeczy się będzie działo. Niestety ja nie będę mogła uczestniczyć, ponieważ też wiecie teraz, jak będę siedziała nad tymi projektami, a powiem Wam, że no moje wszystkie siły y, twórcze zostały skierowane właśnie na ten projekt i po prostu bardzo wysoko postawiłam sobie poprzeczkę. Mam nadzieję, że uda mi się y, jakby stworzyć to, co mam, tą wizję mojego projektu. I jak się uda, to na pewno będzie, y, będzie napisany wzór, ponieważ ja y, z automatu od razu piszę wzór, ponieważ no, y, chcę potem, żebyście też mogli y, skorzystać. Y, wzór będzie y, prosty, ale trochę skomplikowany. <laughs> Tak jak przy alpace, moi drodzy. Czyli dużo będzie trzeba było włożyć cierpliwości w te projekty, ponieważ one, jeżeli chodzi o sam fakt szydełkowania, nie będą jakoś skomplikowane, ale materiały, które będą użyte, pewnie mogą, mogą sprawić Wam trudność. Wtedy zawsze można wykorzystać inne włóczki, natomiast wtedy ten projekt całkiem inaczej będzie wyglądał, niż jakby miał być zamierzony, taki jak ja go będę wykonywać. Ja Wam tylko powiem tyle, że ja wykorzystuję do projektu włóczkę bukle i już możecie się domyśleć, jak się pracuje tą włóczką. Pruć jest ciężko, powiem szczerze, pruć jest bardzo ciężko, trzeba uważać, bo to jest delikatne włókno, ono się jeszcze troszeczkę rozciąga, pod, jak, jak je weźmiecie tak w rękę, te pętelki powodują, że nie widać oczek w ogóle poniżej. Po prostu to jest żywioł. Ja już troszeczkę się przyzwyczaiłam do tej włóczki, dziergając to, co właśnie tworzę na konkurs, już tak bardziej intuicyjnie, chociaż to bardzo, bardzo długo, dużo czasu zajmuje. Naprawdę bardzo dużo czasu, ponieważ y, tu nie mogę sobie robić i patrzę, patrz, patrząc na przykład na jakiś film na Netflixie czy, czy w, w T V, oglądając tu, faktycznie muszę się skupiać, patrzeć centralnie, liczyć każde oczko w każdym rzędzie, żeby nie zgubić, a jak już zgubię, no to wtedy delikatnie pruję i zaczynam od początku. Także wyobraźcie sobie, jaka to jest mozolna praca. No, narzuciłam sobie naprawdę wysoko poprzeczkę, ale wydaje mi się, że po prostu też chcę się rozwijać. Wiem, że moje wzory należą do takich bardzo prostych. Jesteście w stanie sobie z nimi poradzić, bo piszecie często, że myślałyście, że to jest dość trudne, jednak z tymi filmami instruktażowymi <laughs> Sylwia się znowu mota, ale wybaczcie, naprawdę wybaczcie mi, bo Jest teraz taki okres, że po prostu yy, był moment, że nie dawałam rady z wieloma rzeczami yy, i starałam się wszystkiego robić po trochu, ale to się jednak nie da, trzeba się skupić na jednej rzeczy, bo yy, jak się robi wiele rzeczy, to potem wiele rzeczy się nie kończy, a ja już postanowiłam sobie, że muszę skupić się też yy, generalnie na jakichś dwóch, yy, może nie czynnościach, tylko dwóch pracach, żeby po prostu sobie to wszystko poukładać, a że jestem chaotyczną osobą, to lubię zaczynać wiele rzeczy i w międzyczasie też coś robię, ale na pewno będą filmiki, moi drodzy. Pomimo tego, że będę skupiona bardzo na projekcie, to będą również i vlogi, i będzie, będą projekty na szydełko i na druty, bo sweter oczywiście zaplanowałam i on będzie, będzie po prostu film instruktażowy, ale on będzie w takiej formie, że najpierw wydziergam sweter, nagram filmiki i dopiero będę je wypuszczała na kanał, żebyście też nie musieli długo czekać, zanim wydziergam, powiedzmy, rękaw, bo wcześniej też tak robiłam, że dziergałam odcinkami i, i, na, i wrzucałam je na YouTube'a w momencie, kiedy już wydziergałam dany element, czy tam swetra. Widzę, że bardzo lubicie ten sweter, który jest na kanale, że często do niego zaglądacie. Także będzie sweterek właśnie z tej e, włóczki. Ja mam na ten sweterek pięć motków brush alpaka i dwa właśnie te osiemset metrów, które będę razem e, łączyć. Także nagadałam się, nagadałam się. E, powiem szczerze, że bardzo jest mi miło, że tak chętnie dołączacie tutaj do społeczności pasjonatki rękodzieła. Jest naprawdę już Was bardzo dużo i jest mi niezmiernie z tego powodu miło. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, na Facebooka, na grupę Szyjemy Dziergamy z Pasją, na grupę, jeżeli macie Instagrama, Górnośląskie Dziewiarki, na Instagramie Sztrykowany Krepel, na naszą grupę do społeczności. Także zapraszam. <laughs> Zapraszam, pozdrawiam, moi kochani. Życzę, życzę Wam miłego dziergania, miłego szydełkowania. Mam nadzieję, że uśmiechnęliście się przy tym moim vlogu, takim jak zwykle, troszeczkę z tematu na temat. I tyle. Dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie, buziaki. Widzimy się na targach. Pa, pa!